Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. W tym filmie opowiem Wam o uprawie i wymaganiach floksów szydlastych. Zapraszam do oglądania. Floks szydlasty nazywany jest również płomykiem szydlastym i jest to wieloletnia bylina wiosenna, cechująca się właśnie takim poduchowatym pokrojem i bardzo obfitym kwitnieniem. Roślina ta nie rośnie wysoko, ponieważ do około dziesięciu do piętnastu centymetrów, tworząc właśnie takie piękne, kwitnące poduchy. Niezwykły spektakl, jakim jest to kwitnienie, rozpoczyna się mniej więcej w kwietniu i trwa do maja. Kwiaty same w sobie wprawdzie nie są zbyt duże, jednak jest ich tak duża ilość na roślinie, że wygląda to naprawdę efektownie. Kolory, w jakich będziecie mogli je spotkać, to między innymi biały, różowy, niebieski i fioletowy. Roślina nie jest trudna w uprawie. Preferuje stanowiska słoneczne, ewentualnie lekko zacienione. Gleby żyzne i przepuszczalne. Sadząc go, najlepiej zastosować podłoże lekko kwaśne. To jest zwykła ziemia ogrodowa, uniwersalna, o P H od pięć i pół do sześć i pół. W okresach suszy oczywiście powinniśmy zadbać o prawidłowe nawodnienie tych roślin. Ogólnie roślina ta jest zimozielona, jednak nie ma co liczyć na jej atrakcyjny wygląd zimą. Jeśli po zimie wygląda ona źle, bo po prostu większość tych pędów jest zasuszona, możemy ją przyciąć i wtedy ta roślina z powrotem odbije od korzenia. Roślina ta nie wymaga okrywania na zimę. Polecana jest szczególnie na skarpy oraz skalniaki. Sadząc go na skraju, na przykład donicy, stworzy nam się taki charakterystyczny efekt, jak tutaj, wylewania się tych kwiatów. Ciekawostką jest to, że przy sprzyjających warunkach latem może ponownie zakwitnąć. No i słuchajcie, na dziś to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!